Dzień dobry, kochane dzieci. Dzisiaj poznamy kolejne przygody naszych lalek z książki Sen lalkarza Jonatana. Czy pamiętacie Mardusa, który namówił lalki do buntu, żeby uciekły od naszego lalkarza? Czy to był na pewno dobry pomysł? Okaże się jeszcze. Po niezwykłym spotkaniu paluszka z lalkarzem wydarzenia potoczyły się tak szybko, że ani się spostrzegł, jak został rozłączony z Mirandą i Tamtamem. Za wioską, w której mieszkał pan Jonatan, płynęła ogromna rzeka. Jej trawiaste brzegi porastały przeróżne krzewy i drzewa. W niektórych miejscach nurt rzeki był tak szeroki, że bardziej przypominała jezioro. Na samym środku znajdował się śliczny kawałek lądu, pełen zieleni, drzew, kolorów, kwiatów oraz przeróżnych gatunków owoców i jagód. Było to dość niezwykłe miejsce, ponieważ pod częścią wyspy ciągnęły się jaskinie i tunele sięgające głębi ziemi. Mardus wydawał rozkazy swoim warkliwym głosem. Wszystkie zabawki, trochę już zniszczone i pobrudzone, poszły w kierunku brzegu, skąd widać było wyspę, nazwaną później Wyspą Mardusa. Działa i powozy także ściągnięto na brzeg, a z leżących wokół suchych gałęzi porobiono tratwy. Kukiełki nie miały trudności z przedostaniem się na wyspę, ponieważ były zrobione z drewna i w razie potrzeby mogły płynąć same, ale ze względu na inne zabawki powsiadały również na tratwy. Wyobraźcie sobie, co by się stało z zabawkami wykonanymi z materiału i piórek, gdyby usiłowały płynąć lub przez przypadek wpadły do rzeki. Szybko nasiąkłyby wodą i nieuchronnie poszły na dno.
Paluszek, pogrążony w myślach, nawet nie zauważył nieobecności Tamtama i Mirandy. Z bólem obserwował, co się wokół niego działo. Ciągle wspominał spotkanie z lalkarzem, jego opowieść o dobroci i miłości. Był trochę zły. Nie na lalkarza czy kukiełki, nawet nie na Mardusa, który jak dotąd przynajmniej pokazał całą swoją podłość, doprowadzając zabawki do buntu. Najbardziej zły był na samego siebie. Ależ byłem głupi, pomyślał, jak mogłem wątpić w lalkarza? To on mnie przecież zrobił. Powinienem był wiedzieć, że lalkarz miał dobre zamiary, gdy chciał nas wysłać w miejsca, które wydawały mu się najlepsze. Te papiery z biurka nie powinny były mnie obchodzić. Och, dlaczego zawsze muszę pchać palce tam, gdzie nie trzeba? Wszystko to moja wina. Lalkarz ma teraz taki problem. Zabawki zresztą też. Paluszkowi było niezmiernie przykro ze względu na zabawki. Mardus obiecał uwolnić je od lalkarza, nakłonił je do uwierzenia w szczęście, jeśli pójdą za nim. Ale Paluszek wyraźnie wiedział, że były to same kłamstwa. Patrzył teraz na całą sytuację nowymi oczami, rozpoznając prawdę. Oto lalki miały otrzymać wolność i być szczęśliwe, ale gdy spojrzał na nie, zobaczył jedynie ich brudne ubrania i smutne twarze. Takie śliczne były tam, w pracowni, a ile szczęścia przyniosły dzieciom, zwłaszcza tym biednym i samotnym, z myślą o których zostały zrobione. Teraz zaś ich twarze były pokryte brudem, ich piękne stroje były podarte, a wszelka nadzieja na sprawianie radości dzieciom przepadła. Chyba że posłuchałyby tego, co miał im do powiedzenia. Powoli wszedł na tratwę i w zadumie oparł się około parowozu. Tratwa wolno sunęła w kierunku wyspy. Na brzegu powitali go Tamtam i Miranda.
Co się z tobą dzieje? Spytał Tamtam. Nie odezwałeś się do nas od chwili opuszczenia tunelu. Zabrzmiało to tak, jakby jego uczucia zostały zranione. Należał do tego rodzaju lalek, które łatwo nawiązują przyjaźń i dochowują jej. Miranda dodała tylko: co się stało? Martwiliśmy się, że coś ci się przydarzyło. Paluszek chciał im opowiedzieć, że przysporzył kłopotów nie tylko sobie, ale i wszystkim lalkom. Także wielu małym chłopcom i dziewczynkom. Chciał, ale nie zrobił tego. Rzekł jedynie: później wam opowiem. Pan Jonatan śnił nadal, ale myśli, które pojawiły się w jego głowie, nie należały do przyjemnych. Tak, tak, ludzie byli tacy sami jak te kukiełki. Wierzyli, że z dala od Boga, który ich stworzył, mogą znaleźć szczęście. Wydawało im się, że gdy będą chodzić własnymi drogami, bardziej nacieszą się życiem. Jak bardzo się mylili. Podobnie jak lalki z jego snu, ludzie byli zagubieni i smutni. W tym czasie Mardus i przywódca armii poprowadzili zabawki tam, gdzie samozwańczy władca miał ustanowić swoje królestwo, do ciemnych i ponurych jaskiń pod ziemią. Gdy tylko znaleźli się na miejscu, trójka przyjaciół poszła szukać sobie odosobnionego miejsca, gdzie Paluszek opowiedziałby im o swoim niezwykłym przeżyciu i prośbie lalkarza. Co będzie dalej, dowiecie się w kolejnym odcinku. Zastanówcie się, czy rzeczywiście my też czasami nie jesteśmy smutni i zagubieni przez to, że żyjemy daleko od Pana Boga. Życzę Wam z całego serca, żebyście byli w bliskiej relacji z Panem Bogiem, zawsze przy Nim blisko i wtedy będziecie mogli doświadczać szczęścia. Do zobaczenia.